Także kochani, zaczynamy nowy film, zaczynamy nowego vloga. Powiem wam, że plany miałam takie, że miałam iść do kina z Radkiem, ale ostatecznie tak się źle poczułam, że poszedł sam na 3 filmy aż. Dlatego, że wiecie, on ma tą kartę Unlimited i kocha kino, więc postanowił pójść sam. No i ja z racji tego, że zostaję w domu, no to postanowiłam kręcić vloga, trochę do was się odezwać i pogadać. Pokażę wam w ogóle, jaką niespodziankę mi wczoraj sprawił. Taki bidon rowerowy, wiecie, tu jest taki uchwyt do picia, właśnie ze Spidermanem. <laughs> Będę miała, no dosyć dużo się tu mieści wody. Będę miała, wiecie, no na rowerze nie umiem jeździć, ale będę miała po prostu do tego, żeby sobie, wiecie, w podróże brać wodę, czy robić sobie takie soki, wiecie, do picia. I dzięki temu po prostu wypiję więcej tej wody też w ciągu dnia. No a tak co, zrobiłam zupkę, zaraz wam pokażę, jak wygląda. Chciałam wam, kochani, pokazać, jaką zupkę sobie dzisiaj zrobiłam. Zostało mi trochę gulaszu z poprzedniego dnia i stwierdziłam, że dodam właśnie warzywa z mrożonki, wiecie, ziemniak, marchewka, ten kalafior i po prostu wszystko to podgotowałam z przyprawami, z makaronem. No i mam taką zupkę dzisiaj. Smacznego. Pogadałam z siostrą przez telefon, no i oglądam sobie teraz Familiadę. Powiem wam, chciałam z wami pogadać na jeden temat, tylko nie wiem, czy siora nie będzie zaraz odzwaniała. Ale chciałam z wami poruszyć temat taki, który już dawno chodzi mi po głowie, mianowicie założenie firmy. Bo powiem wam tak. Kiedyś właśnie jak chodziłam do liceum, on dzwoni, <laughs> czekajcie. W każdym razie kontynuując. <laughs> Jak chodziłam do liceum, tak, to mieliśmy taki przedmiot, który się nazywał przedsiębiorczość. I na tej przedsiębiorczości robiliśmy biznesplan. I wtedy miałam jakby okazję sobie, wiecie, przećwiczyć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak się przygotowujesz po prostu do założenia firmy. I moim ogólnie planem, takim, wiecie, życiowym, chciałabym w przyszłości założyć właśnie własną firmę, własny biznes, mieć kawiarnię. Wiecie? Rozważałam jeszcze sklep internetowy, ale to się wiąże też z kosztami jakiegoś magazynu i tak dalej.
A myślałam sobie właśnie, żeby tak kawiarnię sobie otworzyć, gdzie robiłabym jakieś wegańskie lub też niewegańskie opcje, właśnie ciasta, czy różne rodzaje kawy, jakieś może koktajle z owoców na upały. No wiecie, żeby było tak miło, przytulnie, taki lokal właśnie nie za duży, taki jakby w wystroju tropikalnym albo takim skandynawskim. To by było coś, co bym chciała mieć. Ale wracając do tego biznesplanu, i ostatnio sobie o tym myślałam. I po prostu w ogóle wypowiedzcie się na ten temat, te osoby, które może mają swoje firmy, jak to u Was wygląda od kuchni, bo wydaje mi się, że jednak ten nakład finansowy musi być dosyć duży, bo wiecie, lokal, sam wystrój, jakieś właśnie lodówki, kasa fiskalna, ekspres do kawy, nie wiem, stoliki, krzesła, nie wiem, położenie kafelków czy tapety, całe doprowadzenie wody też w lokalu, czy właśnie czy jakaś wentylacja, ewentualna klimatyzacja, no to wszystko to są koszty. I dajcie mi znać, czy w ogóle udało Wam się zdobyć to dofinansowanie, jakie w ogóle były tam warunki tego dofinansowania, bo ja szczerze Wam powiem, nawet nie wiem. I jak to wyglądało z kosztami. I czy w ogóle taki pomysł byłby dobry. Bo myślę, cały czas się zastanawiam nad taką formą pracy, ale też wiem, że własna firma wiąże się też z podatkami, z tym całymi tymi papierami, załatwianiem, wiecie, skarbówki, no i tego całego bałaganu. I też na pewno stres tutaj też swoje, no jak to się mówi, no, że daje popalić stres. <laughs> No i też pracowników trzeba by było płacić, no to jest masa rzeczy. No ale wiecie, chciałabym. Bo powiem Wam szczerze, że teraz właśnie z tą moją pracą jest ciężko. Ogólnie zauważyłam taką tendencję od jakiegoś miesiąca, że mam stany depresyjne, naprawdę. Już takie, że nie mam ochoty wstawać z łóżka i robić czegokolwiek, czy nawet sprzątać, ścierać kurzy.
No i dajcie mi znać, co myślicie w ogóle o takiej opcji własnej firmy i jak to wszystko wygląda i tak dalej. Chciałam wam w ogóle coś pokazać. Nie wiem, czy widzieliście to. To są karty do gry, które kiedyś z Radkiem kupiliśmy w Auchan za parę złotych. Bo lubimy muppety i lubimy te, wiecie, serie filmów, bajek. No i znaleźliśmy takie karty. Pokażę wam trochę, jak to wygląda. Że są z postaciami te karty. Tak przykładowo wam pokażę. I czasami sobie gramy. Właśnie. Tutaj pokażę wam damę, bo to jest Piggy. <laughs> Także gramy sobie. No i fajnie się gra takimi kartami. O, tu macie tą mysz. Różne, przeróżne. Tutaj bardzo duża jest ta talia. Czekajcie, bo muszę jedną ręką wszystko robić i to trochę trwa. No to gruba jest ta talia i powiem wam, że graliśmy ostatnio w Makao, w pokera. Tak sobie czasem zabijamy czas. <laughs> Masło maślane. Żeby, wiecie, się nie nudzić, bo teraz Radek ma urlop i wiecie, mimo to, że całe dnie ma wolne, to chodzi do kina, po prostu nadrabia sobie te zaległe filmy, które chciałby zobaczyć. Ale pytałam się go dzisiaj właśnie, dlaczego on tak bardzo uwielbia kino. I powiem wam, że mi powiedział, że jest zupełnie inne odczuwanie samego filmu niż na przykład się ogląda w telewizji. Że wiecie, że są inne takie wrażenia, że lepsze jest nagłośnienie i no i że fajnie się ogląda, wiecie, na dużym ekranie. No ja właśnie ostatnio byłam na tym Wonderlandzie, znaczy w sensie Kraina Cudów i właśnie, i co jeszcze widziałam? Tego Agenta Kota. <laughs> Mówię wam, że na bajki ostatnio chodzę i jutro, jak będę się lepiej czuła, bo dzisiaj po prostu jest bardzo źle, ale jak się będę lepiej czuła, no to idę na, jak to się nazywa? Sekretne życie zwierzaków 2 i na Spidermana. Dzisiaj Radek idzie na Spidermana, zobaczymy, czy będzie zadowolony, czy nie. Ja bym chciała zobaczyć, bo podobno jest tam jakaś wzmianka, wiecie, z tego Endgame z Avengersów, więc no chciałabym to wszystko po prostu kontynuować tą serię.
Kontynuować tą serię bym chciała i sobie obejrzeć. Powiem wam, że już się nie mogę doczekać, aż pojedziemy nad morze, bo to już zaraz no miesiąc został. Już mam tam wszystko poplanowane, już się z dziewczynami dogadałam, także będzie spotkanie. Lucyna, musisz dać radę, wierzę w ciebie. <laughs> Mam nadzieję, że wypali. Także jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, no to we trójkę się z dziewczynami spotkam. Znaczy spotkamy razem we trzy, o, może tak. I będą fajne filmiki z Gdyni, także czekajcie, czekajcie. A jeszcze nie, to będzie później, po morzu. Tak, jak wrócę z nadmorza, to później jadę znowu do Warszawy, także to znowu się pewnie spotkam z Asią. No zobaczymy jak to wszystko będzie, ale jestem zadowolona i jestem pełna, nie wiem jak to <laughs> powiedzieć, pełna nadziei, że to wszystko po prostu wypali tak jak trzeba. Mam też takie, wiecie, wrażenie, że to, że ja się na przykład teraz źle czuję, to jest gdzieś tam odbicie tego, że ja po prostu miałam tą podróż niedawno. Teraz mi stres wylazł to trochę na wierzch. Ale to nic, no przejdzie, wiecie, przejdzie. No. W ogóle ja oglądam sobie różne dziewczyny na YouTubie, takie są opalone, a ja dalej jestem blada. Muszę koniecznie się położyć, jak będzie tylko ciepły dzień. A zapowiadali, że do przyszłego tygodnia ma być nawet 15 stopni, co ja oczywiście się cieszę, bo dla mnie to jest po prostu bajka pogoda. No ale opalić się nie idzie. W prysznicu i miałam się do was nie odzywać, bo już w sumie jest 21. Otworzyłam sobie piwo. Radka dalej nie ma, w kinie siedzi, ale dlaczego ja się z wami łączę? Dlatego, że obejrzałam live'a i jak mam wolny czas, to poświęcam na... Właśnie dostałam nowego subskrybenta. <laughs> Właśnie z tego powodu jestem zadowolona i chcę z wami poruszyć ten temat, ale chcę wam powiedzieć, że czasami zdarza się, że oglądam live'y różne na YouTubie. Przeważnie to są jakieś kosmetyczne, wiecie, jak te laski testują różne rzeczy. Ale teraz weszłam na komputer i po prostu natrafiłam na live'a tutaj kolegi, który Też nagrywa i który mieszka w kraju, który ja po prostu kocham, który jest moim marzeniem i który zawsze chciałam zwiedzić i mam nadzieję, że kiedyś mi się to uda mimo moich problemów. Mianowicie mam na myśli Norwegię. I przy okazji stwierdziłam, że polecę Wam ten kanał, dlatego że warto, jeśli kochacie podróże, jeśli kochacie filmy po prostu związane, nie wiem, no z tym, żeby po prostu nacieszyć oko różnymi widokami, to serdecznie Was zachęcam. Już Wam pokazuję ten kanał. Także tutaj macie nazwę tego kanału. Oczywiście serdecznie pozdrawiam i proszę bardzo. I mam nadzieję, że no, wpadniecie tutaj do kolegi youtubera i zasubskrybujecie. Też malutki kanał, tak jak mój, ale filmy są naprawdę ciekawe i może chętnie po prostu na nie zajrzycie i zobaczycie, jak wygląda życie no, tego kolegi tutaj z YouTube'a. Także polecam serdecznie. No, także kochani, wpadajcie, bo musimy tutaj jakby wspierać się na tych małych kanałach. I powiem Wam szczerze, że w sumie tak super, super szczerze uważam, że właśnie te osoby, które są na takich małych kanałach, powiedzmy maksymalnie do 5000 osób, to są takie normalne, fajne, takie wiecie, kochane, uprzejme, a im jest więcej, tym bardziej mają wszystko gdzieś i nawet zdarzyło mi się, że chciałam napisać wiadomość właśnie do jednej z youtuberek, która właśnie ma duży kanał, to nawet nie odczytała, nie odpisała, więc cóż, miesiąc minął i nic się nie wydarzyło, <laughs> więc musimy się wspierać tutaj na małych kanałach i doceniać każdego tutaj pracę, którą wkłada w montowanie, wiecie, bo to tak się wydaje, no. Wiadomo, może to nie zabiera jakiejś mega dużej ilości czasu, ale jeżeli chcecie faktycznie zrobić cięcia, podłożyć pod film muzykę, czy jakieś podpisy porobić, czy ładne kadry, no to jednak trzeba troszeczkę poświęcić nad tym i czasu, i też jak ktoś pracuje, no to też trzeba to wszystko pogodzić. Ale będę Wam co jakiś czas polecała różne kanały, bo ja jestem taką osobą, że ja nie jestem zawistna i zawsze staram się pomagać. Nie zawsze mi się to, wiecie, zwraca, ale ja chcę być dobra i ja się nie zmienię. Po prostu ja jestem taka, taki mam charakter, że ja się nie zmienię. I chcę być taka, jak mi się podoba, więc no wpadajcie tutaj do kolegi na kanał. Pozdrawiam serdecznie. Miło się oglądało film i live'a.
I te osoby, które mają małe kanały, to w ogóle osoby, które mi komentują i które mnie oglądają, to zachęcam Was do pisania prywatnych wiadomości do mnie, dlatego że ja zarówno na Instagramie, jak i tutaj, wiecie, na mailu, to zaglądam często i odpisuję. Kto do mnie się odezwie, to ja staram się odpisywać i naprawdę służę radą i pomocą. Nawet jeśli, wiecie, siedzicie sami w domu i uważacie, że jest wam źle, albo nie wiem, chcecie się podzielić ze mną jakąś radością, albo jakimś wydarzeniem, albo zapytać o coś, to was zachęcam do tego, żebyście do mnie pisali. A teraz już kończę tego vloga. Powiem wam, humor mi się poprawił. Na początku miałam taki kiepski dzień, ale teraz jakoś tak, wiecie, kontakt z drugim człowiekiem i jakby to ten widok tych wszystkich gór i tych lasów i tej całej Norwegii, po prostu od razu mi się humor poprawił. I mam nadzieję, że osiągnę swój cel i kiedyś wam nakręcę film. I mam nadzieję, że po prostu będę mogła zrobić wam taką relację z Norwegii, jak pojadę tam na wycieczkę i że ten film u mnie się pojawi, także trzymajcie kciuki. <laughs> Ściskam was ciepło, pozdrawiam. Buziaki, pa pa!